How many of you guys are hungry for the scriptures, the Word of God?
Ilu z Was jest głodnych dzisiaj Słowa Bożego?
Anybody? <laughs> You know, if Martin Luther was here today, he would say this is the whole point of our gathering, is to hear the Word of God.
Gdyby Marcin Luther był dzisiaj na tym spotkaniu, powiedziałby, właśnie to jest celem naszego wspólnego spotkania się.
The Word of God is living and active, sharper than any two-edged sword.
Słuchanie Słowa Bożego jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż jakikolwiek miecz obosieczny.
Listen, it divides between thoughts and intents of the heart. It is literally power from God.
Jest w stanie oddzielić ducha od duszy.
We receive the Word of God, it is life installed on the inside of us.
Gdy przyjmujemy Słowo Boże, to tak jakbyśmy przyjmowali do naszego wnętrza Boże życie.
So I just want to encourage you today with these words.
Chciałbym więc Was dzisiaj zachęcić tymi słowy.
With humility, receive the engrafted word, which is able to save your soul.
Z pokorą przyjmijcie zaszczepione w was Słowo, które jest w stanie zbawić, uratować wasze dusze.
As we humble ourselves and hear, it's like a seed that enters in and then produces fruit in our lives.
Gdy ukażemy się przed Bogiem i zaczynamy słuchać Jego słowa, to tak jakbyśmy pozwalali, żeby Jego ziarno było zasiewane w glebę naszego życia.
So today I want to encourage us with a couple of things.
Dzisiaj chciałbym zachęcić nas kilkoma myślami.
Specifically, I want to promote unity in our midst.
Chciałbym dzisiaj mówić m.in. o tym, jak ważna jest jedność pośród nas.
So many people here have different ministries, and there's different giftings and different streams and callings and all kinds, but all in one place.
Zebraliśmy się tutaj z różnych miejsc i denominacji. Każdy z nas ma tutaj inną rolę w ciele Chrystusa i inne powołanie.
And I really want to focus on
Dzisiaj chciałbym zwrócić naszą uwagę na jedność pośród nas.
unity. Not by promoting our identity, not by trying to remind us of nation's purpose, not by trying to rally around a cause or even rally around souls.
Nie chcę dojść do miejsca jedności między nami poprzez promowanie naszej tożsamości. Nie chcę doprowadzić nas do jedności przez przypominanie o tym, jakie jest przeznaczenie tego narodu. Nie chcę nawet, żebyśmy wszyscy zebrali się wokół wspólnej sprawy, ani nawet kwestii zbawiania dusz.
I want to promote unity by exalting the humility of Jesus Christ.
Chcę dzisiaj doprowadzić nas do miejsca jedności poprzez wywyższenie i zwrócenie naszej uwagi na pokorę Jezusa Chrystusa.
This is number one for us in our Christian lives, is Jesus is humble.
Najważniejszą rzeczą, jaką możemy zrozumieć w naszym chrześcijańskim życiu, jest to, że Jezus jest pokorny.
And I come to you today not to speak to you as a doctor.
Nie jestem tutaj jako ekspert w tym temacie.
I come to you as a fellow patient to tell you of this man who is the only doctor there is, Jesus.
Uczę się tego tak samo jak wy. Chcę natomiast głosić o tym, który jest ekspertem w tym temacie.
So Jackie, you can rest.
Dziękuję Ci, Jackie. Możesz iść odpocząć.
If you want to turn in your Bible to James chapter 4, this is going to be our text from which we jump off from.
Proszę Was, żebyście otworzyli list do Jakuba, 4 rozdział. Zaczniemy od tego fragmentu.
The scripture tells us in James, Jacob chapter 4, verse 6, it says, He, which is God, gives a greater grace.
W 6 wersecie jest napisane: większą zaś daje łaskę, bo mówi, Bóg sprzeciwia się pysznym, a pokornym daje łaskę. Większą zaś daje łaskę.
I want you to say this with me.
Chcę, żebyście powtórzyli za mną te słowa.
Say, greater grace.
Powiedzcie, większa łaska.
This is <laughs> showing us that grace can increase in your life.
Ten fragment pokazuje, że ilość łaski w naszym życiu może się zwiększyć.
And this greater grace comes in a certain way.
Ta większa łaska jest nam udzielana w określony sposób i na określonej podstawie.
He goes on here in chapter 4, verse 6.
Czytamy o tym w kolejnym zdaniu.
Greater grace. Therefore, he says, God is opposed to the proud, but gives grace to the Humble.
Bóg sprzeciwia się bowiem pysznym, a pokornym daje łaskę.
Oh, humility is the message I have for us today.
Dzisiaj chcę mówić o pokorze.
And this is the most difficult subject for me because I know far more about pride than I do humility.
Bardzo trudno naucza mi się o pokorze, ponieważ wiem dużo więcej na temat pychy niż na temat pokory.
But we see here in the scriptures that there's greater grace for us, and that grace is found by humility, and that pride is resisted by God.
Ten fragment mówi, że Bóg ma dla nas większą łaskę i ten rodzaj łaski odnajdujemy jedynie poprzez pokorę. Dowiadujemy się tutaj, że Bóg sprzeciwia się tym, którzy są pyszni.
And the context is saying that the resisting is the resisting of the flow of grace.
Pycha jest tym, co powstrzymuje przepływ Bożej łaski w naszym życiu.
How many of you know you need grace in your life?
Ilu z Was zdaje sobie sprawę z tego, że potrzebuje Bożej łaski?
You know, grace is the reason why you love Jesus.
Dzięki Bożej łasce kochasz Jezusa.
Not just because he had grace on you, but because the power of grace enables you to love him.
I to nie tylko dlatego, ponieważ On okazał Ci swoją łaskę, ale ponieważ Jego łaska jest tym, co uzdalnia Ciebie do tego, żeby Go kochać.
Grace is your desire for the Word of God, your desire to worship. This is all grace in your life.
Dzięki łasce pragniesz czytać Słowo i pragniesz Go uwielbiać.
Grace works in you both to will and to do for his good pleasure.
Jego łaska sprawia w Tobie chcenie i wykonanie tego, co jest Mu miłe.
You need grace. I need grace. It's fuel in the gas tank, and the only way for it to flow in freely is humility.
Łaska jest paliwem w baku. I pokora jest jedynym sposobem na to, żeby Boża łaska w stały, nieprzerwany sposób wypełniała nasze życie.
And the opposite is true. When pride comes in, the flowing of grace begins to wane. You begin to see it in your desire for the word, your desire to do the things that God has called you to do.
Pycha z kolei jest tym, co powstrzymuje przepływ Bożej łaski do naszego życia. Zatrzymany przepływ łaski objawia się tym, że przestajemy chcieć się modlić, przestajemy chcieć czytać Słowo i trwać w tym, do czego Bóg nas powołał.
You begin to see your desire for prayer is different. It's waning. The way that you see other people begins to change. Your ability to put someone above yourself begins to wane, because that's what it looks like when pride restrains the flow of grace.
Gdy łaska przestaje płynąć w twoim życiu, już nie jesteś w stanie swoich potrzeb przedkładać nad potrzeby innych. Pycha powstrzymuje przepływ łaski w naszym życiu.
See, we have to hate pride.
Musimy nienawidzić pychy z całego serca.
The scriptures tell us in Proverbs chapter 8, verse 13, the fear of the Lord is this: to hate pride, arrogance, and every evil way.
W Księdze Przysłów w 8 rozdziale, 13 wersecie czytamy: Bojaźń Pana to nienawidzenie zła. Ja, mądrość, nienawidzę pychy, wyniosłości, złej drogi i ust przewrotnych.
You see three things there: pride, arrogance, every evil way.
Widzicie, wszelka zła droga łączy się z trwaniem w arogancji oraz pysze.
These evil ways are connected to arrogance and connected to pride. And we are called by the scriptures to despise this, to hate it, to literally find it as a stench.
Bóg mówi do nas w piśmie, że jesteśmy powołani, aby tego z całego serca nienawidzić. Pycha powinna być dla nas tak odpychająca, jak odrażający zapach.
Hate it. It's disgusting to God.
Jest czymś obrzydliwym dla Boga.
And we find this portion in our hearts every now and then.
Gdy zaczynamy widzieć, jak pycha powstaje w naszym sercu, musimy przynosić ją pod stopy Jezusa Chrystusa, mówiąc: Panie, to jest jakiś śmieć, nie chcę mieć z nim nic wspólnego, oddaję Ci go.
And when we find it, we throw it down at the feet of Jesus and say, Lord, that's garbage. I got to give that up. I throw it down aside because, Lord, I can't fight Satan with Satan.
Nie jestem w stanie walczyć z szatanem, używając do tego szatańskich mocy.
See, the definition of the fear of the Lord is that it's hating pride.
Tak słowo definiuje bojaźń Bożą. Bojaźnią przed Panem jest nienawidzenie pychy.
You know, it's interesting in Ezekiel chapter 28, you guys have read this before.
Na pewno czytaliście tę historię wcześniej.
There's a prophecy inside prophecy.
W księdze Ezechiela, 28 rozdziale, znajduje się proroctwo, które mówi o tym, co wydarzyło się jeszcze przed stworzeniem świata.
There's a picture that shows us something that happened before the world began, and it is Lucifer walking upon the stones of fire in the presence of God.
Czytamy tam o tym, jak Lucyfer przechadza się w obecności Bożej po podłodze tak świętej, że kamienie, którymi jest wyłożona, płoną.
Lucifer walking on the stones of fire in the presence of God, yet pride rose up in his heart.
Mimo tego, że był tak blisko Boga, pycha pojawiła się w jego sercu.
It shows me that pride can freeze a heart even if it walks on the stones of fire.
Ten fragment pokazuje mi, że pycha jest w stanie zmrozić nam serce, nawet jeśli żyjemy w bezpośrednio dotykającej nas obecności Bożej.
We see that also paradise, the Garden of Eden, It's absolute paradise.
Nawet w ogrodzie Eden, który był całkowicie doskonały, w którym człowiek przechadzał się z Bogiem w cieniu dnia, żył pełzający po ziemi wąż pychy.
Man walking with God, and right there in the midst of the garden is the slither of the snake of pride. So you can be living in the presence of God, living in the movement of God, and yet still the snake is there slithering.
Możesz żyć pośrodku Bożego poruszenia tutaj na ziemi. Możesz dosłownie być w epicentrum przebudzenia.
Even in the midst of the outpourings of God and the power of God moving in the midst there, your heart is stone cold with self-exaltation.
Wiedz jednak, że wąż pychy może przypełzać w twoim kierunku po to, żeby cię zwieść. Boża moc może przepływać przez ciebie, mimo tego, że twoje serce jest jak skała, całkowicie zmrożone pychą.
The scriptures are showing us certain things. Let me just show you this one. In Isaiah chapter 2, Isaiah hammers pride.
Zobaczcie, co o pysze mówi Izajasz w drugim rozdziale swojej księgi.
Chapter 2, verse 12. First, we'll look at this.
Werset 12.
The scripture says, for the Lord of hosts will have a day of reckoning against everyone who is proud and lofty, and everyone who is lifted up.
Przyjdzie bowiem dzień Pana zastępów przeciwko każdemu pysznemu i wyniosłemu i przeciwko każdemu wywyższonemu. Każdy wywyższony zostanie poniżony.
Do you see this day of reckoning that's coming?
Zwróćcie uwagę, że podczas Dnia Pańskiego zaatakowana będzie tak naprawdę tylko jedna rzecz.
There's one thing being shot at by God. It's pride. You look at verse 17.
Jest nią ludzka pycha. Werset 17.
The pride of man will be humbled, and the loftiness of man will be abased, and the Lord alone will be exalted that day.
I wyniosłość człowieka będzie ugięta i pycha ludzka będzie poniżona, a sam tylko Pan zostanie wywyższony w tym dniu.
I'm showing this to show that the prophets reveal God's main issue with the earth is pride.
Pokazuję wam te wersety, żebyście zrozumieli, że prorocy pokazują nam, że głównym zarzutem Boga wobec ludzkości jest pycha.
God's main issue with humanity is pride.
Głównym zarzutem Boga wobec ludzkości jest pycha.
Pride provokes God.
Pycha pobudza Boga do gniewu.
Pride makes man God's enemy.
Pycha sprawia, że człowiek staje się Bożym wrogiem.
Pride is selfishness, self-sufficiency, self-effort, self-centeredness, and self-exaltation.
Pycha to egoizm, bycie samowystarczalnym, bycie skupionym na sobie oraz wywyższanie siebie samego.
Pride is literally self-consciousness.
Pycha to po prostu samoświadomość.
Vance Havner wrote many years ago, if Jesus didn't come to save us from self-infatuation, I don't know what he came to do.
Vance Havner lata temu napisał: jeżeli Jezus nie przyszedł, by uratować nas od wiecznego skupienia się na sobie samych, to nie wiem, po co przyszedł.
Andrew Murray writes, one of the reasons Jesus was sent to the earth was to bring humility back here.
Andrew Murray pisze: jednym z powodów, dla których Jezus został posłany na ziemię, było przywrócenie na ziemię pokory. W Ewangelii Mateusza 21 rozdziale, 5 wersecie czytamy: Chcę, żeby Duch Święty wypalił te słowa na moim sercu.
In Matthew chapter 21, verse 5, in the King James Version of the Bible, it says these words that I think need to be tattooed on my heart. It says, behold, thy king cometh meek.
Oto Twój król przychodzi do ciebie cichy, przychodzi do ciebie łagodny.
Behold, thy king cometh Praise God.
To słowo też można przetłumaczyć jako uniżony.
Behold means take special notice of this. What?
Spójrzcie, oto wasz król.
Your king. And how does he show up?
W jaki sposób pojawia się na scenie historii?
Meekness. It marks the arrival of Christ.
W pokorze i łagodności. Nie jest tutaj napisane, oto twój król przychodzi ze swoją mocą.
It doesn't say, behold, thy king cometh powerful.
Czy jest pełen mocy?
Is he powerful? Yes, but that's not what he's trying to emphasize.
Oczywiście, że tak. Ale nie na tym aspekcie swojego charakteru chcę położyć akcent.
It doesn't say thy king cometh gifted. He is extremely gifted. He's God.
Oto twój król przychodzi namaszczony i obdarowany.
But that's not what he wants to emphasize.
Czy nie jest namaszczony i obdarowany?
Thy king cometh meek.
Oczywiście, że jest. Jest Bogiem.
It doesn't say he comes wise.
Nie jest tutaj napisane, że przychodzi jako najmądrzejszy albo z chwałą większą niż chwała Salomona.
It doesn't say that he comes with great pomp or the company of Solomon. He comes in meekness and in humility.
Czytamy, że przychodzi w łagodności, w cichości i w pokorze.
This is the arrival of our King. And I want to reach out to you as I reach out to myself, and I want to say, we are not above our master, are we?
Chcę wam dzisiaj powiedzieć i zwrócić na to waszą uwagę. Nie jesteśmy ponad naszego mistrza.
We need humility, even as Russ was talking about last week with the cloak that he puts on, putting on humility.
Potrzebujemy pokory. Raz Ross głosił o tym tydzień temu.
This is the key for our unity.
Mówił, że mamy okrywać się pokorą jak płaszczem. To jest kluczem do jedności między nami.
Again, it's not about knowing our identity per se. It's not about knowing nations' purposes.
Jedność nie bierze się z tego, że będziemy wszyscy znali swoją tożsamość, albo będziemy się skupiać wokół wspólnej sprawy.
It's not about grabbing a hold of the cause or even souls. It's about seeing what Jesus is like.
Jedność wypływa ze wspólnego zrozumienia, jaki naprawdę jest Jezus.
That's what causes humility. In Matthew chapter 11, verse 28, we have the only self-description of Jesus in the entire Bible.
W Ewangelii Mateusza 11 rozdziale 28 wersecie znajdujemy jedyny fragment w całym piśmie, w którym Jezus swoimi ustami opisuje samego siebie.
And you remember what he says? He says, learn of me.
Pamiętacie, co jest tam napisane?
I am meek and lowly in heart, and you will find rest for your soul.
Uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie odpocznienie dla waszych dusz.
Jesus could have stood up and said any attribute because he's got them all perfectly.
Mógłby powiedzieć w tym fragmencie o sobie wszystko, bo wszystkie skarby mądrości i poznania się w nim znajdują.
But he says, this is the one I want you to see, that I'm meek, that I'm lowly in heart.
Ale wybrał właśnie te słowa.
All these attributes he has.
Powiedział, że jestem cichy, łagodny i pokorny.
But this is what he wants us to see.
Chce, żebyśmy przede wszystkim takim Go widzieli.
He forever settles the understanding of what he's like by self-describing himself.
Jezus przez ten fragment raz na zawsze ucina wszelką dyskusję na temat tego, jaki naprawdę jest.
I'm humble.
Mówi sam o sobie, jestem pokorny.
It's a stone that cannot be moved.
Nikt nie jest w stanie zmienić tych słów ani ich podważyć.
Jesus has established this. So this self-description we know now can be connected to God's purpose for us revealed in Romans 8:29.
Mając teraz dostęp do listów, wiemy, że ten fragment możemy połączyć z tym, co jest napisane w 29 wersecie 8 rozdziału listu do Rzymian.
Many of you have read this scripture. It says that he predestined you and me to be conformed to the image of the Son.
Jest tam napisane, że Bóg powołał nas, przeznaczył nas do tego, byśmy stali się podobni do obrazu Jego Syna.
What is the image of the Son? Well, according to the Son, it is
Jaki więc jest ten obraz Jego Syna? Jaki Jego Syn naprawdę jest?
if God has any goal in your life and in my life, he means to make us humble.
Zgodnie z tym, co On sam o sobie powiedział, wiemy, że Syn jest pokorny.
He means to make us beneath him in such a way that we recognize his greatness, we recognize our insufficiency.
Jeżeli jest coś takiego jak nadrzędny Boży cel dla naszego życia, to jest nim uczynienie nas pokornymi. On chce, żebyśmy byli pod Nim, żebyśmy zrozumieli, że nie jesteśmy w stanie sami sobie poradzić i potrzebujemy Go.
We look to him. He, above all other things, desires to make us humble. If you look in Matthew chapter 20, you begin to see Jesus talking about picking up this cross, and they want this exaltation.
W 20 rozdziale Ewangelii Mateusza Jezus zaczyna mówić swoim uczniom o krzyżu, który go czeka. Oni między sobą rozprawiają o tym, kto spośród nich jest największy, a Jezus mówi im, że ten, który jest sługą, ten, który jest niewolnikiem, ten jest największy.
And Jesus is saying, listen, the slave will be the greatest. And this mentality that Jesus has is so upside down. It's like completely opposed to human nature.
Ta mentalność jest całkowicie sprzeczna z naturą ludzką, w której się urodziliśmy.
Jesus says the slave, he's the greatest. Our mentality doesn't even get that.
Jezus mówi, ten, który jest niewolnikiem, jest największy pośród was.
What Jesus is trying to say is that these little self-denials that no one sees are the fragrance of the cross.
My nie wiemy, co z tymi słowami nawet zrobić. Te małe, pojedyncze sytuacje, w których zarzekamy się sami siebie, są wonią krzyża na ziemi.
These are the seeds of the garden of godliness.
Są ziarnami, które pochodzą z ogrodu Bożego.
See, our ministry behind a pulpit doesn't tell you if a person's humble.
Wiecie, to, że ktoś stoi za pulpitem, nie jest równoznaczne z tym, że ta osoba jest pokorna.
Leading a Bible study doesn't tell you if a person is humble.
Prowadzenie szkoły biblijnej nie czyni ciebie automatycznie pokorną osobą.
Laying hands on someone and them falling down doesn't tell you if a person's humble. Healing the sick doesn't tell you if a person's humble.
Jeżeli modlisz się o osoby, a one upadają na ziemię pod mocą Bożą, nie oznacza to automatycznie, że jesteś pokorny.
You got to see it in their life and how they treat other people.
To, czy jesteś pokorny, czy nie, widać jedynie w tym, jak traktujesz drugiego człowieka.
And that's what God is looking at. So the scriptures tell us in James chapter 4, verse 10, it says that we should humble ourselves in the presence of the Lord.
W liście Jakuba, 4 rozdziale, 10 wersecie czytamy: uniżcie się przed Panem, a On was wywyższy.
And in this phrase, I find the secret of humility.
Tłumaczenie King James mówi: uniżcie się w obecności Pana.
It is this: humbling ourselves in the sight of, in the presence of the Lord.
I właśnie ten fragment mówi mi, skąd pokora się bierze.
It is in seeing God as wonderful and magnificent and glorious as he is, that causes us to say, whoa, I'm nothing compared to him.
Dopiero gdy widzimy Boga, gdy widzimy to, jaki On jest, gdy widzimy, jaki jest piękny, wielki, potężny, dopiero wtedy mówimy: wow, w porównaniu z Tobą jestem nikim.
My plans are nothing compared to his. My wisdom is nothing compared to his.
Moje plany w porównaniu z Twoimi są niczym.
My power is nothing compared to his.
Moja siła jest niczym w porównaniu z Twoją.
That's humility. And that's how we humble ourselves.
Dopiero gdy widzimy naszego Boga takim, jakim naprawdę jest, to automatycznie rodzi w nas pokorę.
As Charles Spurgeon perfectly stated, he said, a vision of God is the quietus of pride.
Jest dokładnie tak, jak powiedział Charles Spurgeon.
In other words, it's chopping the head off of pride.
Tym, co zadaje śmiertelny cios naszej pysze, jest bezpośrednie osobiste objawienie Boga.
It's the end. It's the finishing stroke. To see God as who he is causes a man to recognize he is nothing.
Gdy widzimy Go, zdajemy sobie sprawę z tego, że człowiek jest niczym.
Any man who thinks himself something has never seen God.
Człowiek przekonany o swojej wielkości nigdy nie widział Boga.
So we see this.
Czytając to wszystko, zaczynamy rozumieć, że pokora nie jest jedną z cnót.
Humility is not just one of the virtues. It is literally the source and spring of all the virtues.
Ona dosłownie jest źródłem wszystkich możliwych cnót. To ze źródła pokory wypływa miłość, pokój i radość oraz cierpliwość.
From this come all the things, love and peace and joy and patience and goodness. They all flow forth from this source, humbling ourselves by seeing God as who he is.
Wszystkie one wypływają ze źródła, którym jest pokora, a ona z kolei bierze się z objawienia Boga.
Without humility, all of our gifts are hollow.
Gdy widzimy Go takim, jakim jest, zaczynamy rozumieć, że to On jest Bogiem, a nie my.
It was St. John Vianney who said this quote. He said, without humility, you only have the appearance of virtues.
Francuski święty Jan Vianney powiedział: bez pokory nie da się posiadać jakiejkolwiek cnoty.
Humility is literally the root of what God is looking for.
Może ci się jedynie wydawać, że je posiadasz. Pokora jest dosłownie źródłem tego, czego Bóg od nas chce.
Without humility, our ministries become quests for our own honor and our own legacy.
Bez pokory nasze służby stają się misjami poszukiwania naszej własnej chwały i pozostawiania po sobie dziedzictwa na tej ziemi.
A.W. Tozer wrote it like this: promoting self under the guise of promoting Christ is so common that it excites little notice these days.
Aiden Wilson Tozer powiedział: promowanie siebie samego pod płaszczykiem promowania Chrystusa jest czymś tak powszechnym, że już nie zwraca niczyjej uwagi.
What are you trying to say, Eric? I'm trying to say that our humility is what God is looking at and wanting to produce in us.
Co chcesz przez to powiedzieć, Eric? Pokora jest tym, czego Bóg tak naprawdę w nas szuka i tym, co Bóg chce w nas zrodzić.
Man, you can have all your ducks in a row. You miss humility and you have no legs to stand on.
Twoje życie może wydawać ci się być perfekcyjne w Bogu, ale bez pokory nie będziesz w stanie przed Nim stanąć na dwóch nogach.
Before God, that is. But you may be able to show yourself mighty in front of people and get a lot of respect from people.
Być może jesteś potężnym usługującym.
But with God, that's really all that matters.
Ludzie cię szanują, ale dla Boga jedyne, co się liczy, to twoja pokora.
Leonard Ravenhill said, what does it matter if you have the smile of men, but you have the frown of God?
Leonard Ravenhill powiedział: jakie ma znaczenie to, że uśmiechają się do ciebie ludzie, skoro Bóg patrząc na ciebie marszczy brwi?
What does it matter if you have
Możemy też odwrócić tę maksymę.
the frown of men, you have the smile of God?
Jakie ma znaczenie to, że gdy ludzie patrzą na ciebie, marszczą brwi, skoro Bóg, gdy patrzy się na ciebie, to się uśmiecha.
So what are you trying to say? I'm trying to say humility is the way we're going to get along.
Co chcę przez to wszystkiego wam przekazać? Pokora jest drogą do tego, żebyśmy wszyscy ze sobą zaczęli się dogadywać.
Humility is how we're going to work together here. Humility is how we're going to become an army that is side by side, arm in arm, shield by shield.
Dzięki pokorze jesteśmy w stanie stać się armią, która stoi przy sobie ramię w ramię, tarcza w tarczę.
That's it. I mean, think of an army That is trying to come together, and there's one guy that's like, nah, I'm good.
używając symboliki armii i wojny.
And he wants to be by himself with a shield while they've got a wall of shields.
Wyobraźcie sobie, że jeden gość mówi sobie: słuchajcie, ja was nie potrzebuję.
Who's going to die first?
Idę na pole bitwy sam.
This guy that ran away.
Kto zginie pierwszy? No ten, który się odłączył.
It's coming together that brings strength.
Dopiero gdy schodzimy się wszyscy razem, zaczynamy mieć prawdziwą siłę.
Charles Spurgeon said, when love goes, your unity snaps.
Charles Spurgeon powiedział: gdy tracimy miłość, automatycznie tracimy jedność.
And you can say that with humility. Once humility is gone, unity is snapped.
Uważam, że to samo tyczy się pokory. Gdy tracimy pokorę, momentalnie tracimy jedność.
He also goes on and he says this incredible statement. He says that if we have not love in our midst, which is the spring of humility, if we have not love in our midst, then we break our own spears and cut our own bows.
Dalej w tym samym kazaniu mówi: jeśli nie ma miłości pośród nas, która tak naprawdę wypływa ze źródła pokory, to niszczymy swoją własną zbroję i zakopujemy swoje własne miecze.
We can't fight. We can't fight without this.
Bez pokory nie jesteśmy w stanie walczyć.
We look at and learn what humility is in the man Christ Jesus.
Obserwujemy to, czym jest prawdziwa pokora w życiu Jezusa Chrystusa.
In John 5:19, Jesus says, the Son can do nothing.
W Ewangelii Jana 5 rozdziale 19 wersecie Jezus mówi: Syn nie jest w stanie zrobić niczego sam z siebie.
The Son can do nothing himself. The Son can do. He realizes his inability before God.
Jezus zdaje sobie sprawę z tego, że bez Boga nie może nic.
5:30, John 5:30, he says, I do nothing.
W 5 rozdziale 30 wersecie mówi: nie czynię niczego w oparciu o własną wolę.
It's a resolve. I will not act according to my own. I will put everything underneath God.
Wszystko oddaję Bogu.
I'm not going to be independent from the Lord.
Nie będę od Niego niezależny.
John 7:16, Jesus even says, the words that I'm speaking to you, they don't even belong to me.
W Jana 7,16 czytamy: słowa, które wam mówię, nie należą do mnie.
There's no ownership of the things that he's saying.
Nie uważa, że nauka, którą się dzieli, pochodzi do Niego.
They belong to God.
Wie natomiast, że pochodzi ona od Boga.
Jesus goes on at 8:28. He says, I do nothing on my own initiative.
W rozdziale 8,28 mówi: nie robię niczego z własnej inicjatywy.
In 8:50, he says, I do not seek my own glory.
W 8 rozdziale 50 wersecie mówi: nie szukam swojej własnej chwały.
Is there any man on the planet that deserves to seek their own glory? It's Jesus.
Jeśli kiedykolwiek na ziemi żył człowiek, który mógłby szukać własnej chwały, to był nim Jezus, a jednak tego nie robił.
He still doesn't. Oh, how high we put ourselves above Christ when we seek our own glory.
Jak bardzo wywyższamy się ponad Chrystusa, gdy szukamy własnej chwały.
Jesus says, I will not seek my own glory. So Jesus teaches us that the most influential in spiritual life is one of absolute self-renunciation and total reliance upon God.
Jezus uczy nas, że najwyższy poziom duchowego życia to całkowite zapomnienie siebie i poleganie całkowicie na swoim Bogu.
This is humility. The desire for God's glory is all that mattered to Jesus, and that's the definition of hating pride.
Jezusa interesowała tylko chwała oddana Bożemu imieniu. I właśnie dla mnie to jest definicją nienawidzenia pychy.
That's the definition of humility.
Właśnie to dla mnie jest definicją pokory.
So I fear that more often than not, our striving is restlessness.
Mam wrażenie, że częściej niż rzadziej staramy się osiągnąć duchowe rzeczy, używając do tego swoich własnych wysiłków.
Our striving is a restless eagerness to obtain spiritual things by our own power, instead of recognizing how they come by grace, which comes from humility.
Zamiast tego musimy zdać sobie sprawę, że wszystko, co czyste i duchowe i pochodzi z nieba, Bóg daje nam z łaski.
I fear that the divisions, the little divisions in our midst are all silent acts of self-deification.
Obawiam się, że te małe podziały, które powstają pośród nas, biorą się z tego, że po cichu wszyscy sami siebie stawiamy w miejscu Boga. Czy nie jest tak, że po cichu stawiamy samych siebie w najwyższym autorytecie i w miejscu Boga?
Silent acts of self. See, self can never cast out self,
Egoizm nie jest w stanie sam z siebie siebie wyrzucić.
but only if a man relinquishes all to God, God can be all in the man.
Dopiero gdy człowiek odda wszystko Bogu, wtedy Bóg jest w stanie stać się wszystkim w człowieku.
Isn't that what we're desiring here? C.S. Lewis once wrote, a proud man is
I czy właśnie nie tego pragniemy?
C.S. Lewis powiedział kiedyś, gdy jesteś pyszny, patrzysz na innych z góry, a gdy patrzysz na wszystkich z góry, nie spoglądasz nigdy na tego, który jest nad tobą. Uważam, że ta sama zasada sprawdza się, gdy ją odwrócimy. Gdy wpatrujemy się w tego, który jest nad nami, nie jesteśmy w stanie patrzeć z góry na innych.
Humility shows itself in love, patience, and goodness, and kindness, gentleness and gentleness and self-control.
Owocami pokory jest miłość, łagodność, samokontrola, wierność, uprzejmość.
It means seeking the edification and the building up of another person.
Gdy jesteś pokorny, szukasz tego, w jaki sposób możesz usłużyć osobie, która jest obok ciebie.
It's looking at a person that is in your life or in your circle that works together with you and say, how can I best benefit you?
Patrzysz na swojego współmałżonka, na osobę, z którą pracujesz i myślisz sobie, co mogę zrobić, żeby ci pomóc.
What can I do to make you better? I'm telling you, you'll find more joy there than in saying, how can you serve me?
Uwierzcie mi, znajdziecie więcej radości w szukaniu tego, w jaki sposób możecie komuś usłużyć, niż w szukaniu tego, w jaki sposób inni mogą służyć tobie.
Matter of fact, the moment you begin to try to suck something out of a person, you suck joy out of yourself.
Gdy starasz się wysysać życie z innych, tak naprawdę wysysasz życie z siebie.
But the moment that you try to give to someone else, Jesus even tells us more blessed
Jezus mówi, bardziej błogosławioną rzeczą jest dawanie niż branie.
than even to receive. In other words, it's better to even try to edify somebody else than to be edified by somebody.
Dużo lepiej jest budować innych, niż starać się budować samego siebie.
Praise God.
Chwała Bogu.
Pride manifests itself in touchiness and harshness and impatience and control and irritations and judgment and being cynical and competition and comparison and jealousy and bitterness and a demand for honor, a separation of ourselves as some higher class believer or some, quote, super apostle.
Gdy jesteś pyszny, łatwo cię zranić. Łatwo wpadasz w gniew. Nie potrafisz się kontrolować, irytujesz się, osądzasz innych, jesteś cyniczny, porównujesz się z innymi, zazdrościsz, jesteś zgorzkniały i wymagasz szacunku. Gdy jesteś pyszny, uważasz siebie za superchrześcijanina.
This is what pride looks like.
Sam stawiasz siebie w miejscu jakiegoś nieprawdopodobnego apostoła.
Again, I'm telling you, I'm not talking to you as a doctor today.
Dzisiaj nie stoję przed wami jako ten, który ma wszystkie odpowiedzi.
I'm talking to you as a fellow patient.
Ja też potrzebuję słyszeć o tym, co mówię.
The doctor, physician, Jesus Christ, surgery on us today.
Modlę się, żeby ten, który jedynie jest naszym lekarzem, przeprowadził dzisiaj operację na naszych sercach i duszach.
Take us lower. Humility. These are the evidences of being self-exalted.
Wszystkie te owoce, które teraz wam wymieniłem, są dowodem na to, że próbujemy sami siebie wywyższyć.
The neglect of God is literally tending to yourself.
Zacytuję wam teraz fragment, w oparciu o który staram się żyć.
I want to tell you a quote that I try to live by. I fail many times at it, but it's from Fenelon.
Nieraz w tym zawodzę, ale bardzo się staram.
He says, nothing is so imperfect than being impatient with the imperfections of others.
Fenelon powiedział, nie ma niczego bardziej niedoskonałego niż irytowanie się niedoskonałościami innych.
Nothing is so imperfect than to be impatient with the imperfections of others.
Nie ma niczego tak niedoskonałego, jak bycie niecierpliwym wobec niedoskonałości innych.
I'm calling us to
Wszystkich nas dzisiaj wzywam do życia w pokorze, ponieważ wiem, że właśnie tego Bóg chce.
God wants. There is no pride that's so dangerous, so subtle, so insidious as that pride that believes God uses him because of something in them.
Nie ma pychy, która jest bardziej podstępna niż ta, która przekonuje człowieka o tym, że Bóg używa go ze względu na coś w tej osobie.
You should use me. Look what I've done.
Powinieneś, Boże, mnie używać, przecież patrz na to, co zrobiłem.
This slips in so quickly and so easily.
To myślenie wkrada się tak szybko i tak łatwo.
We have to take caution and even professing to others the extent of our ambitions, the extent of our religious restrictions and the restraints we put on our lives, or how much we pray, or how much we fast, and how much we give.
Musimy uważać, gdy mówimy innym o tym, jakie są nasze ambicje, gdy mówimy ludziom o ograniczeniach, jakie ze względu na Boga nałożyliśmy na nasze życie, gdy mówimy innym, ile się modlimy albo ile pościmy.
We have to be careful with these things because underneath them can be a desire to build up a monument unto ourselves in their minds.
Musimy bardzo na to uważać. Za tym wszystkim może stać nasza potrzeba zbudowania sobie opinii w czyichś oczach.
We got to be careful even how we tell testimonies, that they're for the glory of God and not for everyone to know that God uses me in this way.
Musimy uważać na to, w jaki sposób opowiadamy nasze świadectwa. Opowiadajmy je po to, żeby oddać Bogu chwałę, a nie po to, żeby pokazać innym, zobacz, jak Bóg mnie używa.
You understand? God, you say, Eric, why are you telling? Because God cares about this stuff.
Ludzi nie obchodzi to, o czym mówię.
See, people don't care about this stuff. They actually like the other stuff. But what does God think?
Tak naprawdę większość lubi, gdy ktoś się czymś chwali. Ale pytanie brzmi, co Bóg o tym myśli.
That's what really matters.
To jest jedyna rzecz, która tak naprawdę ma znaczenie.
That's what I care about. I know that's what you care
Właśnie na tym mi zależy i wiem, że wam też na tym zależy.
Us, and he says this, he says, you fast, but the devil never eats.
Mojżesz Etiopczyk pisze tak. Pościcie, ale diabeł w ogóle nie je.
He says, you work hard, but the devil never sleeps.
Ciężko pracujecie, ale szatan nawet nigdy nie śpi.
The only way for you to outwork the devil is humility, because he has none.
Jedyny sposób na pokonanie szatana to pokora, ponieważ jej nie posiada w ogóle.
So, and even just to say one more on that, to just kind of poke at that religious spirit.
Powiem coś jeszcze, żeby troszeczkę rozjuszyć tego religijnego ducha.
Charles Spurgeon said, some men fast for food and gorge on pride.
Charles Spurgeon powiedział: niektórzy poszczą tylko po to, by móc nażreć się własną pychą.
Oh, this is how I see Jesus to be, someone who is
Jezus dla mnie jest kimś, kto zupełnie nie szuka swego.
and totally not about himself. Completely and totally about others.
Jest całkowicie i wyłącznie zainteresowany innymi.
You see, sometimes we present ourselves as if we've gained such a great status, and if you're faithful and if you serve long enough, then you'll arrive at the place that I'm at.
Czasem przedstawiamy się innym, jakbyśmy byli kimś ważnym. Mówimy innym, jeżeli będziecie wierni, będziecie służyć wystarczająco długo, to znajdziecie się w miejscu, w którym ja jestem.
And this is pride.
To jest nic innego jak pycha.
This is pride. This is not recognizing that God is so great that everybody is literally on the same level compared to him.
Pycha nie widzi tego, że Bóg jest tak wielki i tak wspaniały, że to czyni nas w porównaniu z Nim całkowicie jednakowymi.
As a matter of fact, one old Puritan used to say, when the chessboard is up, the queen is way more important than the pawn.
Gdy widzimy, jaki On jest wielki, okazuje się, że nikt z nas nie ma niczego, czym mógłby się chlubić. Pewien dawny purytan napisał: podczas gry szachów królowa jest dużo ważniejsza niż pionek.
But when the game is finished, they all go in the same bag. And when God shows up, the game they're all in the same.
Ale gdy gra się kończy, wszystkie figury trafiają do tego samego worka. Gdy gra tego świata i naszego życia się zakończy, wszyscy staniemy przed Bogiem na tej samej równinie.
Doesn't matter who you are, queen, pawn, God matters. So
A wtedy jedyne, co będzie się liczyło, to On sam.
pride can hide inside of a tone, the way you say something.
Pycha może stać za tonem, w jakim się wyrażamy. Może stać za tym, w jaki sposób komuś coś mówimy.
Pride can hide in a way of speaking.
Może chować się w sposobie wyrażania się.
Pride can be found in a subtle desire to counsel somebody to yourself so that they become dependent on you instead of making them look to the only one who is the wonderful counselor.
Czasem nasza pycha może objawić się w tym, że chcemy, aby ludzie uczyli się od nas. Chcemy uczynić ich zależnymi od nas samych. Zamiast tego powinniśmy prowadzić ludzi w kierunku tego, który jest jedynym nauczycielem.
The one. See, we're only good people to the degree we can bring them to the one who is good.
Potrafimy być dobrzy dla innych tylko w takim stopniu, jakim jesteśmy w stanie skierować ich w kierunku tego, który jest jedynie dobry.
Praise God. Humility has given up all thought of self in the presence of God.
Pokora wobec wielkości Boga sprawia, że przestajemy myśleć o sobie.
I often tell myself that the greatest thing that I can do today is forget myself and
Często powtarzam sobie, że najlepszą rzeczą, jaką mogę zrobić dzisiaj, to zapomnieć siebie w uwielbieniu Jezusa.
I try to live this way. I don't do it very well, but I try it as much as I can.
Staram się żyć w ten sposób.
Just recognize I need you, God, more than ever before.
Nie jestem w tym doskonały, ale staram się pamiętać o tym, jak bardzo Go potrzebuję i że każdego dnia potrzebuję Go bardziej niż kiedykolwiek wcześniej.
See, the soul that has truly lost itself in finding him no longer compares itself with other people.
Dusza, która zatraciła się w Nim, nie ma potrzeby już porównywać się z innymi.
The soul that has lost itself in finding him no longer compares itself with other people.
Dusza, która zatraciła siebie w poszukiwaniu Jego samego, już nie porównuje się z innymi.
When you compare yourself with others, you are testifying that you have not found what you need in Jesus Christ.
Gdy porównujesz się z innymi, zaświadczasz wobec innych, że nie odnalazłeś tego, czego potrzebujesz w Jezusie Chrystusie.
You're testifying that Christ
Zaświadczasz swoim życiem, że Chrystus nie nasyca ludzkiej duszy.
when you start comparing yourself with others, because his presence frees you from the need to have all the recognitions of men.
Jego obecność uwalnia ciebie od potrzeby bycia uznanym.
Gdy masz Jego obecność, mówisz, mam wszystko, niczego nie potrzebuję.
Say, I need nothing. I need not the praise of man. I need not relevance in their eyes.
Nie potrzebuję uznania innych.
I need not significance. I need you, Lord, you alone.
Nie potrzebuję wielkości.
I remember reading Andrew Bonner's biography, and in his journal, he was saying how all his friends were getting more preaching engagements than him.
Potrzebuję Ciebie, Panie, i tylko Ciebie. Kiedyś czytałem biografię Andrew Bonarsa. Pisał w swoim dzienniku, że wszyscy jego przyjaciele otrzymują więcej zaproszeń od kościołów niż on.
They're being invited all over, and he wasn't getting any invitations, and he was down about this.
Wydawało się, że wszystkim wiedzie się wspaniale, tylko nie jemu.
And then he writes this phrase that I never forgot.
W kontekście tego wszystkiego zdał sobie z czegoś sprawę, ponieważ było mu smutno.
I actually wrote it in my own heart. He says, I found that my uneasiness rose from my unwillingness to be nothing.
Napisał: odkryłem, że mój dyskomfort w tej sytuacji wypływał z tego, że nie chciałem stać się nikim.
I found that my unhappiness, my uneasiness, it rose from my unwillingness to be nothing.
Odkryłem, że moje niezadowolenie, że mój smutek powstał w wyniku tego, że nie chciałem stać się nikim.
How often are we restless?
Jak często stresujemy się, nie potrafimy odpocząć, jesteśmy nieszczęśliwi tylko dlatego, ponieważ nie zadowala nas bycie nikim istotnym i nie zadowala nas posiadanie jedynie Boga.
How often do we become unhappy? All because we won't simply be content to just have God. And when I say just have God, I mean really have everything.
Słowo jedynie weźcie w cudzysłów, ponieważ oczywistym jest to, że Bóg wystarcza.
God himself. It doesn't matter to someone who recognizes the presence of God.
Dla kogoś, kto doświadcza obecności Bożej codziennie, nie ma znaczenia to, że jest zapomniany przez ludzi.
It doesn't matter if they're forgotten. It doesn't matter. They don't even recognize being forgotten because they're not even in the equation anymore.
Taka osoba nawet nie zdaje sobie sprawy z tego, że jest zapomniana, ponieważ już nie dba o siebie.
Because God has taken up all. You see, God will pass over a million men just to get one humble man.
Wiecie, Bóg pominie miliony obdarowanych osób tylko po to, żeby znaleźć jedną pokorną.
I'm telling you, yes, like God will use gifted men, but his heart belongs to the humble.
To prawda, Bóg używa osób, które są obdarowane, ale Jego serce jest z tymi, którzy są pokorni.
So, last thing I'll say here, I've got 4 minutes, so Jackie, you jump up here, that'd be great.
Zostały mi jeszcze 4 minutki. Jackie, możesz już powoli wchodzić na scenę.
You know, sometimes we say, how can I put someone above myself when I know I'm greater than them?
Czasem mówimy, w jaki sposób mam traktować kogoś jako wyższego od siebie, skoro wiem, że to ja jestem od tej osoby większy, mam więcej pieniędzy, osiągnąłem sukces, mam więcej doświadczenia niż ona, jestem od niej bardziej wpływowy.
I know I'm smarter than them. I know I'm more successful than them. I know I have more money than them. I know I have more experience than them. I know I'm more influential than them. How can I put them above myself? Well, I want to call your attention to Luke chapter 6, verse 17.
W jaki sposób mam taką osobę postawić ponad sobą? Zwróćcie uwagę na Ewangelię Łukasza, 6 rozdział, 17 werset.
Jesus spends the night in prayer, and after spending the night in prayer, he, watch this, comes down, the Bible says.
Jezus spędza noc na modlitwie, a następnie schodzi z góry i spędza czas ze swoimi uczniami.
He comes down, and then he's with them on a level place.
Zrównuje się z nimi, jest z nimi na tym samym poziomie.
Three things, my conclusion. One, Jesus condescends.
Z tego fragmentu wyciągam 3 konkluzje.
Who's wiser than Jesus?
Po pierwsze, Jezus schodzi ze swojej góry do nas.
No one. Jesus is the most wise.
Kto jest mądrzejszy od Jezusa?
He's the most wealthy. He's the most powerful. He's the most influential.
Nie ma takiej osoby.
Yet he comes down.
Nie ma bardziej wpływowej, bogatej, mądrej i przepełnionej mocą osoby.
He condescends. Not only does he condescend, but he condescends to be with them.
A jednak On schodzi do nas, zniża się do naszego poziomu.
In other words, he's not ashamed to be seen with them.
Innymi słowy, nie wstydzi się tego, że ktoś go z nami zobaczy.
And then he stands with them on a level place, which means he treats them as an equal.
Traktował swoich uczniów jak równych sobie.
That's humility.
To jest pokora.
You begin to see somebody who you feel like you're so much greater than them, or you have so much more experience than them.
Gdy widzisz kogoś, od kogo masz więcej doświadczenia, wydaje ci się, że jesteś dalej, to zniż się do poziomu tej osoby.
Well, you'll be most like Christ when you come down and you be right where they are.
Wtedy okażesz najwięcej Chrystusowego charakteru.
You meet them right where they are. You stare at them in a level place.
Spotkaj się z tą osobą na jej poziomie.
You see them as an equal.
Traktuj ją tak, jakby była równa tobie.
As Andrew Murray said, you look at every believer as a child of the king.
Zgodnie z tym, co mówił Andrew Murray, każdego wierzącego możesz traktować, jakby był dzieckiem króla.
You say, Eric, what are you trying I say, well, I just want to promote unity in our midst by magnifying the nature of Jesus Christ, who humbles himself by dropping down out of heaven.
Erik, co masz na myśli? Chcę doprowadzić nas do miejsca jedności poprzez wywyższenie natury Jezusa Chrystusa, który ukorzył się przed nami, gdy zszedł do nas z nieba.
He doesn't regard equality with God a thing that can even be grasped, though he be God.
Mimo że był Bogiem, nie uznał za grabież tego być traktowanym na równi z Nim.
He humbles himself. He empties himself.
Pozbawił się swojej reputacji, a następnie okazał Bogu posłuszeństwo i to aż do śmierci krzyżowej.
And not only is he obedient, he's obedient to death. And not just obedient to death, but obedient to death on a shameful cross.
Krzyż w tamtych czasach był największym poniżeniem, jakie mogło człowieka spotkać.
Therefore, God has highly exalted him
Dlatego Bóg wywyższył go ponad wszelkie imię.
above every name. Praise God.
Chwała Bogu za to.
So let's just do this. Can we all just stand up?
Czy możemy teraz wszyscy wstać? Tak jak mówiłem, nie przyszedłem tutaj jako ten, który ma wszystkie odpowiedzi, ale jako ten, który cały czas się tego uczy.
Again, I did not come to talk to you as a doctor, but as a fellow patient, looking at the perfections of Jesus.
Chciałem, żebyśmy wpatrywali się dzisiaj w to, jak doskonały jest nasz Jezus.
Put your hand on your heart with me and say this. Say, Jesus,
Połóżcie rękę na swoim sercu i powiedzcie: Jezu, przychodzę do Ciebie i zdaję sobie sprawę w moim sercu, że zmagam się jeszcze z pychą.
I come to you, and I realize in my heart there are many areas of I acknowledge it,
Wyznaję Ci to
and I'm asking you
i proszę Cię, abyś całkowicie ją ze mnie zabrał poprzez objawienie mi swojej wielkości, poprzez pokazanie mi tego, jaki naprawdę jesteś i jaki masz charakter.
to take it all away by a vision of your greatness, by a vision of your character. Show me yourself
Pokaż mi to, jaki jesteś i usuń ze mnie to, co się przeciwstawia Twojej naturze.
and eliminate these things contrary to you. In Jesus' name, amen.